Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początek poproszę wszystkie dawne bursztynki na scenę. Zapraszamy do nas. Wiem, że jesteście na sali. Bardzo zapraszamy do nas na scenę. Przywitamy ich brawami. Proszę Państwa, dokładnie 10 lat temu staliśmy na tej samej scenie. Był to jubileusz 15-lecia. Dzisiaj 25 lat. Jest to ćwierć wieku. Nie wiem, jak to szybko minęło. Dzieci rosną, ja razem z nimi, prawda? Chciałam z tego miejsca podkreślić, że 25 lat jest to jakiś sens pracy. Należy spojrzeć na to realnie. Czy był sens założyć taki zespół? Myślę, że czas, że tak. Proszę Państwa, widząc dzieci na zajęciach, które uczęszczają z chęcią, pierwsze pokolenie bursztynków przeprowadza do mnie swoje dzieci na zajęcia, które chcą podnosić swoje kwalifikacje i umiejętności i za to jestem im bardzo wdzięczna. Chciałam bardzo serdecznie przez wszystkie lata podziękować tym, którzy podtrzymywali mnie na duchu. Dziękuję serdecznie wszystkim rodzicom i dzieciom za ostatnie tygodnie bardzo ciężkiej pracy. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję bardzo wszystkim byłym bursztynkom.
Dziękuję bardzo wszystkim byłym bursztynkom, którzy mimo pracy, mimo po prostu zaangażowania rodziny uświetnili nas piękny wieczór. Myślę, że te osoby, które zatańczyły, przypomniały sobie układy sprzed 10 lat, również otrzymują owację o nas. Z gorącym podziękowaniem dla Proszę Państwa, jeszcze raz chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim. Lista jest bardzo długa, także pozwólcie Państwo, że powiem ogólnie dziękuję bardzo serdecznie mojej wspaniałej dyrekcji z Młodzieżowego Domu Kultury, pani dyrektor Marii Seibert, za pomoc, jaką mi okazała. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim ludziom dobrej woli, wszystkim ludziom dobrego serca. Gdyby nie wasza pomoc, nie byłoby naszego jubileuszu, a to jest dla mnie 25 lat. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem tutaj właściwie to w roli nie tylko szefowej, ale przede wszystkim chyba koleżanki, bo zaczynałyśmy razem pracę z dziećmi. To, co dzisiaj mogliśmy oglądać, po pierwsze, że to było fantastyczne, wspaniałe, Celina jak zawsze, ale to jest przede wszystkim pokazana praca jednego właściwie człowieka, naszej kochanej Celiny, która jest nie tylko choreografem, bo choreograf to oczywiście bardzo duże słowo, ale ona jest matką, jest, tak jak zawsze mówi, krawcową, chociaż mimo wszystko to, co powiedziałam, że matka to jest największe słowo i ona jest tym człowiekiem, który łączy wiele już pokoleń malborskich dzieci. Celina, dziękuję Ci bardzo za to, co dałaś dla mnie, dla Młodzieżowego Domu Kultury, przede wszystkim dla wszystkich kolegów i koleżanek, które z Tobą pracują i współpracują. Jesteś przykładem wspaniałego nauczyciela. Chciałabym Ci życzyć, żebyś wytrwała, bo wiem, że jest to ogromnie ciężka praca. Proszę Państwa, Celina mi powiedziała, Że to jest ostatni jubileusz. Nie, Celina, my ci nie pozwolimy, żeby to był ostatni jubileusz. Będą kolejne. Będziemy trzymać za ciebie kciuki. Będziemy przede wszystkim kciuki trzymać za was. Bo tak jak pani Celina powiedziała, bez was, bez bursztynków nie byłoby zespołu. Bez rodziców, którzy wspierają cały czas pracę pani Celiny. Ogromne, ogromne podziękowania dla Państwa. Proszę zobaczyć, jak się uśmiechają te piękne nasze malborskie dzieci. To one sławią Malbork nie tylko w mieście, ale w Polsce i tak jak było powiedziane, w świecie. Myślę, że są fantastycznymi ambasadorami naszego miasta i nas. Życzę tylko, żeby cały czas tak trwały w swojej radości tańca, bo przez taniec przede wszystkim wychowujemy naszą młodzież, nie tylko przez taniec, ale tutaj akurat w tym zespole przez taniec i ogromnie wielkie serce. Rozgadałam się, ale też się wzruszyłam, bo wiem, ile pracy włożyła pani Celina Pacanowska przed tym koncertem. Proszę Państwa, jak zauważyliście, tutaj nie było gości. Wszystko zaprezentowała grupa taneczna Bursztynki, a już chyba najsympatyczniejsze było to, że również chcieli na scenie wystąpić rodzice naszych dzieci. Więc ogromne brawa! Celina, nie uwierzymy, że nie wyjdzie, czy nie wiem, nie dam rady. Ty dasz radę. Jesteś po prostu fantastycznym człowiekiem o ogromnym sercu. Dziękuję Ci jeszcze raz. Oczywiście ja jako dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury, chociaż tutaj wydaje mi się, że bardziej jestem koleżanką i taką bym chciała być. Chciałabym Ci wręczyć nagrodę, którą mogłam Ci przyznać jako dyrektor i tu właśnie na Twoje ręce chciałam Ci złożyć. Życzyć dalszych sukcesów, dalszej tak pięknej pracy. A jeszcze Państwu powiem, że byłam dziś, teraz 3 dni na sejmiku placówek wychowania pozaszkolnego wszystkich z całego naszego kraju. Ten sejmik 18 odbywał się w Tomaszowie Wielkopolskim, więc jechałam dokładnie do Malborka, przyjechałam za 5 szósta. Powiedziałam, że niemożliwe, żeby mnie nie było na jubileuszu Celiny, ale tam byli dyrektorzy wieloletnich, ale przede wszystkim takich placówek jak nasza. I powiedziano mi, poproszono mnie, żebym Ci przekazała ogromne życzenia Tobie i Twoim dzieciaczkom, całemu zespołowi. Dla zespołu też mam niespodziankę, tam będzie McDonald's, więc coś dla brzuszka. Celina, daję Ci te kwiatki. Bo jeszcze oprócz tych upominków cała Rada Pedagogiczna i wszyscy Twoi przyjaciele i ja przygotowaliśmy taki mały jeszcze drobiazg. Proszę bardzo, to jest prezent dla Ciebie od nas.
Jeszcze trzymam mikrofon, bo tak jak Państwo wiecie, jestem reprezentantką jeszcze swojej grupy, która kibicuje cały czas grupie Bursztynków i bardzo często razem wspieramy się, występujemy. I my również jako zespół teraz Balbiny i Ajram, nie wiem, tam gdzieś są, wiem, że oni przedstawiciele zespołu Ajram, szkoda, że nie wyszli na scenę, ale to jest od nas taki piękny prezent dla zespołu w tym pięknym dniu.
Wszystkich. Natomiast myślę, że powiemy parę słów o pani Celinie. Ja myślę, że żeby osiągnąć sukces, drodzy Państwo, to trzeba czterech rzeczy. Pierwsza rzecz to wiara i tą wiarę mam nadzieję, że Celina miałaś. Drugie to zaufanie, że ludzie ciągle zaufają Ci i Ty masz zaufanie do nas. I dwie rzeczy najważniejsze, czas i wysiłek, którego nigdy nie szczędziłaś. Bardzo Ci pięknie za to dziękujemy. Dziękuję.
Również w imieniu władz miasta, moim osobistym i wszystkich władz i tej władzy wykonawczej i uchwałodawczej, bo pan przewodniczący przekazał mi ten bukiet kwiatów drugi, bo mam dwa, nie wiem, czy państwo widzicie. Nie mógł dzisiaj być, ale składam najserdeczniejsze życzenia. Ja również dołączam się do tych wszystkich życzeń. Majka powiedziała chyba wszystko. Ja powiem tylko tyle, że żeby osiągnąć taki sukces, trzeba po prostu wkładać w to wiele serca. Dziękujemy bardzo.
No i Celinko, jeszcze my, najstarsza grupa. Wzruszenie jest ogromne, więc dużo nie powiem, ale bardzo dziękujemy, że my mogliśmy zatańczyć sprzed 10 lat. Że mogliśmy sobie przypomnieć nasze najpiękniejsze chwile. To jest naprawdę niesamowite, że jeszcze o nas ktoś w ogóle pamięta.
Ja jako ten pierwszy bursztynek, czyli Grzegorz, syn Celiny i Jerzego.
Również chciałbym podziękować. Droga mamusiu, dziękuję Ci bardzo. No i tańczcie dalej.
Dziękujemy bardzo za miłe życzenia. Były troszeczkę łzy wzruszenia, ale uważam, że to jest logiczne i normalne. Tymczasem na zakończenie chciałam wszystkich Państwa zaprosić na słodki poczęstunek. Za chwileczkę zobaczą wszystko, całe efekty z tyłu naszej sceny. Dziękuję raz jeszcze wszystkim gościom, wszystkim rodzicom, wszystkim dzieciom i do zobaczenia za 25 lat.
Minęło 25 lat.
Dla ciebie też.